Dzień dobry widzowie, witam w kolejnym odcinku z Clash of Clans. To będzie taki w miarę krótki odcinek, chyba mi się wydaje, bo pokażę wam dokładnie, co mam poulepszone i jak, gdzie, co robiłem. Wbiłem 939 puszek, miałem tysiaka, ale co się stało? Wszystko 100% mi zabierają. Patrzcie, jakimi mnie luje atakują. Masakrycznie. Zaczynając od Elixir Collector. Wszystko tak będzie na 10 poziomie. Tutaj dwa eliksiry nam się ulepszają. Z jednego mamy 100 tysięcy. Idziemy dalej. Czyli tutaj mamy około 400 tysięcy eliksiru będziemy mieli tak na kilka dobrych godzin. Po kilku dobrych godzinach. W ogóle mam 904 tysiące tego, więc ciekawe. Następne to jest złoto, gold mine. 9, 9, 9, 9 i 8. Tutaj na 10 robię, tu powinienem na 9 dokończyć. Na 8 to w ogóle mam 50 tysięcy, co nie? Na 9 to już ma 75, czyli na 10 będzie miało 100, czyli będzie 100, 100, 100, 100, 100. Czyli będę miał 500 tysięcy o tak za pstryknięciem palca. Dlatego szedłem za sobą. A, jeszcze sorry, tu mam Elixir Collector na 8. Nie założyłem tego jeszcze eliksira, czyli jest po... No po 500 tysięcy będę miał. Eliksiru i monet. Dalej. Kanony. Wszystko już ładnie na szóstym poziomie wymaksowane. 31 ataku mają. 670 HP. No to tak. Pira oko. Na pierwszej jednostki będzie git. Tutaj dalej mamy, co mamy? Kanony pokazane. Archerki. Na szóstym levelu, czyli maksymalny. Minion mi klan dał. Też jestem w nowym klanie, Jamal. Czy ja wiem, czy dobry? Nie wiem, zobaczymy w przyszłości. Znaczy to taki klan zwykle być, co nie? Archerki wszystkie na szóstym poziomie mam. A mam szósty Town Hall. A nie, piąty, przepraszam, <laughs> myślałem, że już... Co ja gadam, głupoty. Piąty Town Hall i szóstka archerki, wszystkie. Dalej. Moździerz. Trzeci poziom. Szczerze, strasznie mi się go nie chciało ulepszać, bo on się robił na początku 12 godzin chyba. A teraz na ulepszeniu będzie się robił cały jeden dzień, więc... Łocie panie. Dobra. Area Defense. Trzeci poziom, tradycyjnie. Maksymalny poziom.
Co mamy dalej? Gold Stronghold na dziewiątym obydwa poziomy. Czyli pojemność moja złota to jest milion. Równy milion. Na piątym Town Hallu milion pojemności. Można? Można. Elixir Stronghold. Też na dziewiątym. Wszystko na dziewiątym poziomie. I co tutaj mamy jeszcze? Milion pojemności. Można? Można. Jeszcze zostało mi ulepszyć tylko zaledwie w sumie bomby. Tak, tutaj mam bomby już też na drugim poziomie. Wszystkie muszę na trzeci uderzyć. Tutaj to Ari Bomb, ta latająca co na smoki, na balony, na wszystkie latające jednostki muszę też to poulepszać. Jeszcze mi to zostało, jeśli chodzi o to. No i Arm Champions. Tego to w ogóle jeszcze nie ulepszałem. W sumie chyba. No mam tylko na czwartym, to wszystko jest po czwartym levelu, tyle co widzieliście wcześniej. Więc to będę musiał na pewno ulepszyć. Jeszcze trochę tego ulepszenia mam przed sobą. Miksturki, nie wiem czy było pokazane, były chyba pokazane, że kupione mam. Ulepszyć niestety nie można, bo to od następnego szóstego to hala dopiero się ulepsza. W laboratorium ulepszyć dopiero też na szóstym mogę dopiero. Ale tutaj co najważniejsze, to mamy tak. Wszystko tutaj po kolei prawie na trzecim, drugim poziomie, olbrzymi na drugim, magowie też na drugim od czwartego, ale co najważniejsze, eliksir na czwartym levelu, który chwilowo mi szczerze nie ratuje tyłka w ogóle, no, może nie umiem go używać dobrze, dopiero od szóstego levela laboratorium będę mógł go dalej sobie ulepszać. Mury teraz, zacznijmy mury, wszystko na piątym poziomie maksymalnym. Drogo to wyniosłem, szczerze powiem wam, ulepszenie tego. Bardzo drogo. Kląłem nieraz w żywy pień, jak musiałem to robić, nie chciało mi się. Ale właśnie dzięki tym kopalniom, co nie Golden Mine, że tak sobie wszystko maksuję, to nie mam problemu z monetami. Wiecie, chcę coś ulepszać, klikam po prostu, nie muszę się martwić tym w ogóle. Chyba tu wszystko pokazałem. Jednostki moje tak się prezentują. Atakują się balonami, magami i oczywiście jedną archerką, jak powiedzmy. Sobie tak. Lubię tym atakować. Dobra, tutaj jeszcze w klanie. No, drugi poziom wiadomo. Tutaj siódmy, od razu bym mógł je hellery kupić, ale muszę to ulepszyć tą halek, a tą hala mi się jeszcze na razie nie chce. Tu mam oczywiście chyba fulla. Prawie fulla mam. Dobra, czyli tutaj mamy... A, jeszcze nie pokazałem Vira Tower wam. Na drugim poziomie Vira Tower. Zrobiony pięknie, cudnie. No i z tego można powiedzieć, że to wszystko chyba. Wszystko wam ładnie pokazałem, jak wygląda teraz, prezentuje się tu świat. Niestety jeszcze czwartego tego pracownika nie mamy. Niestety mamy 312 gemów i trochę się nie zapowiada, żeby tak szybko był ten czwarty jednak pracownik, bo 1250 na tym przedziale co ja jestem, to jest Potwornie ciężko, bez smoków jeszcze. Jak smoki, to może znowu zacznę farmić, ale jak na razie to nie. W ogóle zobaczmy, ile można tutaj. O panie, po 300 tysięcy. To całkiem tak sporo. Dobra, nocna wioska. Teraz pokażę wam, co się trochę pozmieniało na nocnej też wiosce. Co najbardziej. Mamy już gemy. Geminę, to że dostajemy za darmo gema jednego dziennie, w sumie później dwa gemy dziennie i tak dalej. Dobra, mamy na pewno tak. Kanony wszystko na trzecim. Wszystkie tu kanony są na trzecim, czyli niestety jeszcze dwa kanony tylko. Ale pięknie wymaksowałem na trzeci poziom. Tutaj mamy Double Cannon, też na trzecim poziomie, który ma 103 ataku. Zwykły, porównując, ma 76 ataku. Dla mnie najważniejsza Archerka Tower. Mega mi tyłek ratuje, nieraz mi ratowała tyłek, jak minionami mnie zaatakowali. I ma 44 ataku, maksymalny trzeci poziom na razie. Kopalnie. Gold Mine. Trzeci poziom oczywiście. 36 tysięcy w ciągu wiadomo ilu. Kilku godzin zaledwie. Tak samo Elixir Collector, tak samo w kilka godzin 36 tysięcy, czyli maksymalny poziom. Gold Mine maksymalny poziom. Pojemność jego to 115, 150 tysięcy plus wszystko razem wychodzi 250 tysięcy monet mam pojemności i tak samo Elixir Collector 250 tysięcy pojemności razem ze wszystkim mamy. Dobra, co tutaj mamy? To odhaczone, to odhaczone. Tutaj trzecie wrota, jak możecie zobaczyć, już mam zrobione. Tutaj High Towers, ta wieżyczka elektryczna. Na trzecim, nie chciało mi się szczerze ulepszać jej. Ale nieraz ratuje tyłek, szczerze powiem. Nieraz ratuje tyłek minionami albo czymś takim lujstwem cię zaatakują. Crashera oczywiście jeszcze nie ulepszyłem niestety, więc tu w nocnej wiosce będzie najwięcej, myślę, roboty, bo mam tak, muszę spokojnie milion zdobyć na same mury jeszcze. Wszystko mam tu niestety na drugim, a chcę już mieć na trzecim, więc sam milion pójdzie, powiem wam, na mury. Więc trochę się z tym jeszcze pomęczę. Co tam jeszcze zostanie? Crashera muszę na trzeci poziom jeszcze, czyli tu kolejny milion pójdzie. Prawie milion powiedzmy pójdzie. Bomby. Tutaj bomby możecie zobaczyć na maksymalnym trzecim poziomie już mam też. Tu coś mogę ulepszać? Nie mogę, nie mogę. No chyba w sumie tutaj wszystko pokazałem. I też takie pytanko do Was zaraz zadam. Tutaj macie oczywiście wszystko na szóstym, czwartym, szóstym i czwartym poziomie w laboratorium. Dobra, robimy atak i pytanko będzie do Was takie. Czy chcecie takie odcinki, że robię zlepek całego tygodnia? Na przykład wiecie, <laughs> jak to powiedzieć? Że cały tydzień, wiecie, zlepek takiego całego tygodnia.
Wiesz, że na przykład coś wybudowałem, później to weźmy nagram, co nie szybko, że nagrawka była, że budowałem i takie pojedyncze rzeczy, że coś budowałem, na przykład ulepszałem i tego typu rzeczy. Czy chcecie takie rzeczy, czy chcecie na przykład takie normalne, dłuższe odcinki? Tylko ja bym miał szczerze krótki, taki jakby, może źle to określiłem, taki jakby małe przejście. Nie miałbym z czego często nagrywać właśnie tych tygodniowych odcinków, albo byście widzieli duży progres, a nie wiadomo by było często dlaczego. Przewaliłem to mocno, trudno. Więc ja bym chyba postanowił sobie tak raz właśnie w tygodniu wrzucić ten odcinek, tak jak powiedziałem. Tylko ja będę robił takie zlepki, wiecie. Przez cały tydzień coś na przykład ulepszałem kopalnię, dobra. Ulepszamy teraz kopalnię na, weźmy, 10 poziom przykładowo, co nie? Pyk, leci. I później będziecie mieli tak całą jakby historię i ostatnia historia tego będzie takim spletkiem wszystkiego, co wam powiem, na przykład, że no nie wiem, coś wymyślę, wiecie. Dobra, tutaj na pewno nie atakujmy tym, no to zaatakujmy tak, tak i tak, tradycyjna. Nie ma nic, a nie ma, wiedziałem, do przewidzenia. Głupie, źle poszło znowu. A, wy... Bomba, super. A niewidzialność, panie, gdzie? No, nawet tu 50% nie będzie, widzowie. Crusher mnie rozwala. No, 45% mówiłem. Remis. Ale wygrałem, bo miałem lepszy czas. O ile? O, dużo, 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 dużo. Mnie to cieszy. Szczerze zaryzykowałbym. Dobra, Crusher na pewno padnie.
Ej, dobrze odrzuciło. 48%, nie ma tragedii. Dobra, jest tragedia. Skurczybyk samym pierwszymi mnie zniszczył. Ajajaj. W ogóle teraz to ja mam 85 tysięcy za wygraną całego dostanę, więc... Szczerze, może samym ucznikiem. Nie, robimy tak. O. Dobrze, łucznicy skoncentrowały się na kanonie. Bardzo, bardzo dobrze. W sumie to dla mnie. Ja wam powiem, dopiero to wstałem. Niedawno, więc... Śniadanko jem i nagrywam. <laughs> Ale to jest przyjemne nagrywki takie. 69%, 74%. Dobra, mądre, mądre. Polecam każdemu sok z marchwi. Bardzo dobry i smaczny. Mniam, dobry. I ładnie, ile mi zabrał? 56%. No. Zawsze coś zabierze się. Ostatni atak i mamy fulla. No właśnie łucznicy są dobrzy, powiem wam.
Dobra, powinno być git. No i wygranko łatwo. 34%. A po 200 tysięcy mamy surowców. I to się godzinę nieco będzie ulepszyć. No to na drugi, no to raczej bym to domaksuję na trzeci już. I po trzecim zacznę oczywiście ulepszać Crushera, bo chyba Crusher mi tylko został. Jak tak patrzę. No chyba tylko Crusher mi został i mury. Nic więcej już. Bo to wszystko mam ulepszone, więc widzicie, mordeczki, jak wygląda moja wioska. Będę takie zlepki raz tygodniowe, cały taki tydzień zlepek będziecie mieli. Bo to sami możecie zobaczyć, że to się długo buduje, więc no to będzie na tyle. Przypominam, odcinek są raz w tygodniu. I co? Miłego dnia, nocy, nieważne kiedy oglądacie. Pa, pa!